Cześć, tu Mateusz Piłat, witam Was w Porozmawiajmy o Lublinie. Dzisiaj moim gościem jest Joanna Bańczerowska, rzecznik prasowy Caritas.
Dzień dobry.
Cześć Asiu.
Cześć.
Asiu, Caritas. Słowo Caritas znaczy czynna pomoc bliźniemu poprzez miłość do Boga. Hmm, powiedz mi, czym głównie obecnie zajmuje się mm, oddział lubelski Caritas?
Jeśli chodzi o te działania Caritas, to one są, można powiedzieć, teraz takie dwojakie. To znaczy z jednej strony koncentrujemy się na tym, co robiliśmy przez trzydzieści jeden lat, jak istnieje lubelska Caritas, a z drugiej strony odpowiadamy też na bieżącą sytuację, czyli pomagamy uchodźcom i pomagamy tym, którzy zostali w Ukrainie i gdzieś tam doświadczają tych skutków działań wojennych, tej agresji Rosji właśnie na Ukrainę.
Mhm. A te trzydzieści jeden lat prze, przed wybuchem jeszcze wojny, co było y, z takich najtrudniejszych y, rzeczy dla Caritas?
Dla nas tak naprawdę trudność to jest takie względne pojęcie, bo doświadczamy, że ludzie w obliczu różnych trudnych właśnie sytuacji bardzo się jednoczą i to widzimy chociażby w przypadku teraz wojny w Ukrainie, ale widzieliśmy też wielokrotnie przy okazji chociażby powodzi, które dotykały nasze województwo i my jako Caritas w tym pomagaliśmy, żeby z jej skutkami walczyć. Wtedy ludzie bardzo się angażują i przez to, że oni pomagają nam, my możemy pomagać, więc to jest trochę takie trudne do określenia. Dla nas wyzwaniem jest to, żeby zapewnić środki finansowe na taką właśnie bieżącą, całoroczną, żmudną pracę, która czasami jest mało medialna, czasami ciężko jest o niej opowiadać, czasami z szacunku nawet dla naszych podopiecznych nie bardzo o niej mówimy, a jednak ona jest, ona się toczy i, i po prostu no, i chcemy dalej, żeby ona była, więc potrzebujemy środków, żeby ją finansować. I tutaj w grę wchodzą wtedy różne projekty, czy to rządowe, czy tam unijne, czy różne inne dofinansowania, które staramy się pozyskiwać, ale też praca właśnie z naszymi darczyńcami, czy to indywidualnymi, czy to firmami, instytucjami, które nam po prostu w tym wszystkim pomagają. Także ta trudność jest w takim, żeby rzeczywiście móc to robić regularnie, żeby nie być ad hoc, nie robić jednej imprezy w roku, która zbierze konkretną kwotę i potem te pieniądze tylko wydajemy, tylko żeby na co dzień być między ludźmi. My prowadzimy mnóstwo placówek, mnóstwo ośrodków, które też potrzebują finansowania. Sami wiemy, jakie są realia w Polsce, jeśli chodzi chociażby o zatrudnienie, jakie są koszty zatrudnienia pracownika. No a nie ma co ukrywać, że przez jakiś czas można być wolontariuszem, ale każdy z nas ma swoje życie prywatne, ma rodzinę i też tego zatrudnienia potrzebuje, więc na to też Caritas potrzebuje środków. Więc to są takie nasze, można powiedzieć, największe bolączki, ale też póki co z Bożą pomocą i z pomocą ludzi rzeczywiście to wszystko już od trzydziestu jeden lat funkcjonuje I jesteśmy w stanie odpowiadać na potrzeby ludzi różnych, od niepełnosprawnych, przez bezdomnych, po dzieciaki, które w bardzo dużej mierze gdzieś tam są w tych naszych działaniach i, i bardzo się na nich koncentrujemy, przez osoby starsze. Także naprawdę otaczamy swoją opieką tych, o których wiemy, że potrzebują i na tyle, na ile możemy, to rzeczywiście pomagamy im.
Powiedziałaś, że wolontariuszem można być przez jakiś czas później, prawda? Chce się zakładać rodzinę, jakby trzeba za coś żyć. Powiedz mi, jak istotnym elementem w Caritas są właśnie wolontariusze?
Bez wolontariuszy to tak naprawdę nie mamy o czym rozmawiać. Caritas stoi wolontariuszami i każdy pracownik w jakiejś mierze jest wolontariuszem, bo wiadomo, że obowiązuje nas normalny kodeks pracy, normalny czas pracy, a często ten czas pracy jednak wykracza realnie poza, poza to, co nam oferuje pracodawca w zatrudnieniu, więc każdy z nas jako pracowników trochę jest wolontariuszem. No ale też mamy właśnie mnóstwo wolontariuszy. Szacuje się, że jest to około tysiąc dwieście osób, które regularnie wspierają Caritas. Tysiąc z nich to są w ogóle dzieciaki w szkołach, w podstawówkach, w liceach. Trochę jest też przedszkolaków, które już gdzieś tam u początku tej swojej edukacyjnej przygody stara się liznąć tego wolontariatu. Chcemy im zaszczepić takiego bakcyla pomagania innym. Więc jest to naprawdę ogromna rzesza osób, które nas wspierają. Teraz w obliczu wojny, w lutym, na samym początku wojny i na początku marca w tych pierwszych tygodniach to było około dwieście osób dziennie, które każdego dnia przychodziły do nas do centrali i pomagały nam i robiły wszystko tak naprawdę, od sortowania żywności, przez sortowanie ubrań, po ręczne rozładowywanie i załadowywanie ciężarówek do Ukrainy jadących. Także tej pracy był wtedy ogrom. Byli z nami wolontariusze, studenci z Ukrainy, którzy przyjechali wiele lat temu i teraz jak usłyszeli, co się dzieje w ich ojczystym kraju, to po prostu wręcz rzucili się na to pomaganie, bo, bo czuli, że to jest jedyny sposób, żeby nie byli bezradni w tej sytuacji. I oni byli z nami czasami dwadzieścia cztery godziny na dobę. E, pomagali nam tłumaczyć, pomagali nam tak jakby znieść tą barierę komunikacyjną między nami a uchodźcami, żeby jak ktoś już przyjeżdża przerażony tą sytuacją, tym, czym to, co go spotkało, to, to żeby po prostu chociaż na tyle swobodnie się czuł, że może bez problemu wyrazić, czego potrzebuje, czego mu brakuje, z czym się mierzy w danej sytuacji. Więc to było dla nas super i, i bez wolontariuszy, no to naprawdę myślę, że osiemdziesiąt procent naszych działań miałoby albo minimalną skalę, albo w ogóle nie mogłoby być zrealizowanych.
Okej, a czy mm, są jakieś specjalne wymagania wobec tych wolontariuszy, żeby zostać wolontariuszem Caritas?
Tak naprawdę to zależy od tego, w jakim wolontariacie ktoś chce wziąć udział. Jeżeli ktoś chce być wolontariuszem w naszej centrali, no to zazwyczaj wymagamy, żeby miał przynajmniej te szesnaście lat, albo żeby przychodził do nas ze swoim opiekunem, rodzicem, czy też starszym rodzeństwem, które jest już pełnoletnie, ze względów typowo formalnych. Jeżeli ktoś chce wyjechać jako wolontariusz na kolonię Caritas, które już się odbywają, tak toczą się w wakacje co roku, no to wtedy musi mieć oprócz tego, że osiemnaście lat, przynajmniej wykształcenie średnie, to jeszcze zaświadczenie z rejestru o niekaralności, no i kurs na wychowawcę wypoczynku dzieci i młodzieży. Także mm, to jest bardzo specyficzne, trochę ewaluuje. Jeżeli ktoś jest uczniem i chce pomagać w szkole, to wtedy kontaktuje się z nauczycielem, który jest opiekunem szkolnego koła Caritas i tam wypełnia deklarację od rodziców, że może do takiego koła należeć i, i w zasadzie tyle, tak? Nie ma znaczenia, ile ma lat, bo, bo działa w przestrzeni szkolnej, więc automatycznie jest, jest prościej. Także w zależności od projektu mamy też różne oczekiwania, różne wymagania.
Powiedz mi, jak wyglądają te wczasy właśnie z Caritas?
Zazwyczaj jeździliśmy do Firleja, do Dąbrowicy, to są takie nasze ośrodki, które prowadzimy przez cały rok, natomiast teraz one troszeczkę inaczej funkcjonują też ze względu na sytuację chociażby w Ukrainie, ale też ze względu na to, że gdzieś tam ona sama poukrzyżowała nam pewne plany remontowe i musimy to wszystko tak łatać. Natomiast to też otworzyło nas na nową perspektywę, bo w tym roku te wyjazdy będą odbywać się właśnie w formie wyjazdowej, czyli nie będziemy tutaj stacjonarnie, rodzice nie mają możliwości przywieźć swoich dzieci na miejsce i odebrać, tylko będą je dostarczać do autokaru, który pojedzie chociażby nad Solinę, czy też w Pieniny i, i po prostu dzieciaki będą mogły też tam pojechać. To jest o tyle cenne, że po pierwsze kadra w dużej mierze składa się z takich starych wilków, e, naszych wyjadaczy, wolontariuszy, którzy są z nami od wielu, wielu lat, więc oni też mają okazję do tego, żeby liznąć trochę czegoś innego niż co roku, ale też dla dzieciaków, bo wiele z nich e, rok w rok jeździ z nami i to jest tak naprawdę ich jedyna okazja do tego, żeby mm, gdzieś oderwać się od tej rzeczywistości, od tego swojego codziennego życia. No i będą mogły okazję zobaczyć coś in-, miały okazję zobaczyć coś innego niż, niż przez te poprzednie lata, gdzie to na przykład był rok w rok Firlej.
Jeszcze wrócę do tych wolontariuszy, bo mm, wiadomo, że wolontariusze są, odchodzą, e, a jak utrzymać takiego wolontariusza e, w działaniu?
Ja myślę, że tutaj dużą rolę odgrywa relacja. Jeżeli wolontariusz czuje, że jest potrzebny, jeżeli jest traktowany z szacunkiem, jeżeli e, widzi, że komunikacja jest w porządku, że może się też rozwijać, może się nauczyć czegoś nowego, że ten wolontariat nie tylko od niego bierze, ale także coś mu daje, no to wtedy po prostu siłą rzeczy on zostaje i, i, i tyle, tak? E, nie ma chyba jakiegoś takiego technicznego sposobu na zatrzymanie wolontariusza, bo my nawet jeśli podpisujemy umowy wolontariackie na dłuższe okresy, to zawsze zastrzegamy, że jeżeli się okaże w połowie drogi, że na przykład zmieniła ci się sytuacja życiowa, e, że to jednak nie jest to, że chcesz robić coś innego, to, to śmiało, tak jakby po prostu powiedz i, e, i tyle. Nie ma presji, że jak się deklarujesz na rok, to po prostu będziemy cię rozliczać z każdej godziny, którą przepracowałeś. To właśnie chodzi o to, żeby, żeby wolontariusz czuł, że to wychodzi z niego, Że to on tak jakby kieruje tym wszystkim, oczywiście z naszą pomocą i tak jakby z naszym nastawieniem na konkretne działania, tak, które są na przykład dla niego. No ale my też zawsze staramy się wykorzystać potencjał danej osoby. Nie wkładamy nikogo w szufladkę, że jak pracujesz na świetlicy z dziećmi, no to musisz robić konkretne rzeczy, tylko powiedz nam, co umiesz robić, powiedz nam, co lubisz robić, co cię pasjonuje i my postaramy się dopasować tak działania, na przykład pod kątem dzieciaków, żebyś rzeczywiście i ty mógł się czuć zadowolony i dzieciaki były bezpieczne, ale jednocześnie też właśnie zadowolone.
Mhm. A powiedz mi, no już poruszyłaś ten temat, temat wojny na Ukrainie. Jak się tylko rozpoczęła wojna, jakie, jakie zaczęły się działania? Co, co, co się wydarzyło? Bo na pewno u was się bardzo wiele wydarzyło.
Ja w ogóle tak jakby... Mm, trochę wydaje mi się, że to było bardzo dawno temu, a jednocześnie wcale nie tak dawno e, temu. Pamiętam dzień przed wojną i chyba go pamiętam nawet jeszcze lepiej niż ten dzień, w którym ta wojna wybuchła, bo potem już te dni tak szybko płynęły, że, e, że trudno jest odróżnić jeden od drugiego. Natomiast dzień przed wojną e, dzwoniliśmy do księdza Wojtka Stasiewicza, który jest dyrektorem Caritas Spes w Charkowie na Ukrainie, e, bardzo blisko granicy z Rosją. No i tak pytaliśmy Wojtek, czy wszystko jest w porządku, czy czegoś potrzebujecie, jak możemy wam pomóc, więc on powiedział, że no jak to w Ukrainie, tam tak naprawdę brakuje klasy średniej, jest się albo bardzo biednym i potrzebującym i wtedy właśnie ksiądz Wojtek pomaga, albo bardzo dobrze sytuowanym obywatelem, więc on koncentrując się na tych biednych powiedział, jeżeli macie możliwość, to przyślijcie nam jakieś pieniądze, to kupię to, co jest najpotrzebniejsze, będę miał dla potrzebujących. Więc nasz dyrektor zdecydował, że tam pula środków zostanie przekazana. Uruchomiliśmy też zbiórkę pieniędzy, żeby nazbierać na kolejną pulę dla księdza Wojtka. I pytaliśmy się, czy rzeczywiście wyczuwalne jest to napięcie. On mówi, że no jest może trochę większe napięcie niż było, ale wiecie, my w tym żyjemy już osiem lat, bo tak naprawdę to się nie zaczęło ostatnio, tak? Tylko to już trwa, więc dla nas to jest taka trochę normalność już można powiedzieć, dziwna, bo dziwna, ale normalność. I wróciliśmy do domu i następnego dnia obudziliśmy się i już była wojna, więc no, zaskoczenie to było ogromne i dla nas, i myślę, że też dla nich, bo gdyby bardziej się spodziewali, to na pewno czegoś takiego by on nam nie powiedział. Tym bardziej, że pochodzi z Lublina, gdzieś tam tutaj przyjaźni się z wieloma osobami, więc taką ma relację właśnie nieoficjalną też, tak? I łatwiej jest wtedy mówić prawdę, nie tylko to, co, co gdzieś tam powinno się powiedzieć. Także dla nas to było ogromne zaskoczenie. My sami nie do końca wiedzieliśmy, jak będzie trzeba pomagać, co będzie się działo. A już w piątek mieliśmy pierwsze, pierwsze osoby, które przekroczyły granicę i właśnie dotarły do nas. To jeszcze był taki moment, gdzie Niby ta pandemia już się wyciszała, ale jednak jeszcze była, gdzie jeszcze maseczki obowiązywały, gdzie, więc tak no naprawdę byliśmy na początku tacy zagubieni i trochę po omacku, ale właśnie staraliśmy się odpowiedzieć. Ci ludzie akurat potrzebowali wtedy zakwaterowania, bo do Polski dotarli dzień wcześniej i przenocowali u rodziny w Lublinie, natomiast ta rodzina miała dwa pokoje na pięć osób, więc dodatkowe cztery osoby to już w ogóle był tłum. I, i wtedy pamiętam, że oni akurat zatrzymali się u nas w centrali w jednym z pokojów gościnnych, który mamy do dyspozycji i to też było super, że w kolejnych dniach te dzieciaki <laughs> bawiły się na naszym podwórku, a rodzice pomagali na magazynie, kiedy te pierwsze dary zaczęły spływać i sortować, więc to też było takie, no, takie pokazanie nam, że okej, korzystamy z waszej pomocy, ale w tym, czym możemy, też chcemy uczestniczyć, też chcemy pomóc. To nie jest tak, że siedzimy, czekamy na gotowe, aż wszystko nam zostanie przygotowane, tylko, tylko chcemy, chcemy się zaangażować, chcemy też jakkolwiek działać i wspierać. No i, i tak małymi krokami zaczęliśmy organizować tę pomoc od właśnie stworzenia takiego punktu kryzysowego, który w początkowych tygodniach działał dwadzieścia cztery godziny na dobę i do niego zgłaszali się wolontariusze w takim pierwszym kontakcie, przez otwarcie namiotu nadziei w Dorohusku. Jeden funkcjonował bezpośrednio na granicy, wtedy kiedy przechodzą osoby odprawę graniczną, to mają nasz namiot, do tej pory zresztą on tam jest, który funkcjonuje i w którym mogą otrzymać chociażby żywność, wtedy jeszcze ciepłe ubrania, koce, rękawiczki, tego typu rzeczy, ale też przy punkcie recepcyjnym, który działa dwa kilometry od granicy właśnie w Dorohusku, tam też był nasz namiot i też taką samą pomoc świadczył, ciepłe napoje, ciepła zupa, tego typu rzeczy i to w ogóle jest miejsce, które bez wolontariuszy by nie funkcjonowało, tak? Tam wolontariusze są dwadzieścia cztery godziny na dobę i to jest naprawdę z jednej strony ciężka praca, a z drugiej strony wdzięczna praca, bo widzisz tego człowieka, któremu, dla którego to robisz i, i jesteś w stanie tak jakby doświadczyć, jak twoja pomoc zmienia jego sytuację, tak? No bo jeżeli ktoś przychodzi zmarznięty, dostanie ciepłą herbatę, dostanie koc, no to automatycznie widzisz, że jest mu lepiej, tak? Że, że ten komfort jego bycia jest wyższy niż był. E, więc te namioty nadziei to jest kolejna rzecz. Teraz mamy jeszcze jeden w Chełmie na dworcu P K P, bo bardzo dużo osób obecnie mm, zarówno przyjeżdża z Ukrainy do Polski, jak i wyjeżdża z Polski do Ukrainy, także i jednym i drugim właśnie taką pomoc typu żywność, napoje e, świadczymy. Środki higieniczne też, też tam są wydawane, jeżeli ktoś potrzebuje, takie zaplecze, zabezpieczenie dla dzieciaków typu pampersy, chusteczki, mm, to wszystko tam jest. Także to były takie dwa działania. Trzecim z nich było to, na czym teraz nadal bardzo nam zależy, czyli wysyłanie transportów humanitarnych na stronę ukraińską. I <laughs> pamiętam, że to była taka naprawdę spontaniczna akcja na hura. Dostaliśmy w, w sobotę sygnał, że mamy pusty, pustą ciężarówkę, która i tak musi wrócić do Ukrainy.
E, bo po prostu to jest taka firma transportowa i tak będzie jechała, więc jeśli chce, to mo- możemy wskazać adres, pod jaki ma pojechać i ona pojedzie do Ukrainy i zawiezie jakąś pomoc humanitarną, więc my wszystko, co dostaliśmy na magazyn od ludzi, po prostu załadowaliśmy z powrotem. Okazało się, że jeszcze ta ciężarówka nie jest pełna, e, więc rzuciliśmy hasło na Facebooku, że jeśli możesz, dostarcz teraz dary do Caritas, bo za chwilę wyjedzie pierwsza ciężarówka do Ukrainy z pomocą humanitarną i nagle setki samochodów <laughs> zaczęły podjeżdżać na nasz parking i ludzie prosto z bagażników przepakowywali to właśnie na ciężarówkę, więc to było naprawdę niesamowite. Zrobiło się tak gwarno, tłoczno, tu ciemno, no bo luty, to już od godziny osiemnastej było ciemno, więc naprawdę takie ogromne poruszenie. No i się udało i ta pierwsza ciężarówka pojechała. Teraz już prawie sto osiemdziesiąt tych ciężarówek, każda przynajmniej dwadzieścia ton załadowana różnymi darami. To też jest fajne, że mamy różnych odbiorców w Ukrainie. Mamy też magazyny tak jakby przeładunkowe, w których te ciężarówki duże mogą się rozładować, przyjeżdżają z innych okolicznych miast i wsi i po prostu załadowują w mniejsze auta i tymi mniejszymi autami jadą do mniejszych miejscowości, także to jest dla nas super ważne, że mamy taką szansę, że możemy wysyłać te transporty do Ukrainy, bo wiemy, że dużo osób nie zdecydowało się wyjechać z różnych przyczyn. No a im jest naprawdę ciężko. Tutaj w Polsce po pierwsze jest bardzo dużo organizacji, które zdecydowały się pomagać uchodźcom i mimo, że niektóre już wyciszyły swoją działalność, bo to już trwa kilka miesięcy, a my jako Caritas wiedzieliśmy, że to nie będzie krótkodystansowe, tylko będzie to naprawdę długofalowe działanie, więc też na to się nastawialiśmy. Natomiast no, tu jest bezpiecznie, nie lata nic nad głową, tych zagrożeń jest zdecydowanie mniej. Tam niestety w każdej chwili może spaść bomba, może wybuchnąć rakieta, także no, także naprawdę dla nas jest mega, mega ważne, że możemy, ale też chcemy nadal je wysyłać. A teraz już nie jest to takie proste. Na początku każdego dnia wyjeżdżały około trzy cztery ciężarówki, teraz tyle wyjeżdża tygodniowo, czasem nawet się to nie udaje.
No właśnie, czy takie jest, takie samo zaangażowanie jest ludzi jak na początku?
Zdecydowanie nie, ale też trudno się dziwić, bo sytuacja po prostu już trwa, jest to tak jakby każdy miał pewne zasoby, które miał przyzna- mógł przeznaczyć na tą sytuację i, i te zasoby się zaczęły wyczerpywać. No i ciężko się też dziwić, tak? To też nas w pewnym stopniu obciąża finansowo, ta wojna odbywa, odbija się także na nas, chociażby ceny paliwa jak skoczyły w górę, tak? Więc odbija się też na portfelach osób, które mogłyby te pieniądze przekazać właśnie na pomoc, więc nie, nie jest już teraz tak, jak było wcześniej i przez to też tych transportów nie jest aż tak dużo.
bo większość rzeczy, które ładujemy, musimy kupować. No a musimy też racjonalnie tymi środkami operować, tak żeby za chwilę nie zostać z niczym, tak?
No tak, bo potrzeba jest jeszcze naprawdę działania, które organizujecie w Polsce, w, na Lubelskim.
Tak. Tak, no to też jest taka różnica, jeśli chodzi o te środki finansowe, że jeżeli ktoś przekazywał na Ukrainę, no to my musimy to przekazać na pomoc albo uchodźcom, albo właśnie do Ukrainy. Natomiast wiemy też, że tak jakby nie chcielibyśmy w ciągu miesiąca wydać wszystkiego i tak jakby rozesłać, tylko wolimy troszeczkę mniej, troszeczkę wolniej, ale jednak regularnie, na przykład przez kilka miesięcy, tak? Gdzieś ten model nam się bardziej sprawdza i też ufamy, że, że będzie tak jakby lepszy dla tych osób, które tę pomoc otrzymują. E, dlatego też no, racjonalnie tymi środkami operujemy i, i, i podejmujemy takie, znaczy to w zasadzie księża podejmują takie decyzje, że które, e, które też w uzgodnieniu chociażby z księdzem Wojtkiem tam w Charkowie no, pozwalają wysyłać te transporty może mniejsze, może troszkę rzadziej, ale jednak regularnie, tak żeby on wiedział, że na przykład raz na dwa tygodnie mam dużego tira, mogę ludziom powiedzieć, przyjdźcie, będę miał wam co dać, a nie na zasadzie, że teraz przez tydzień dostańcie dużo, ale to wszystko przejecie i już przez miesiąc nie dostaniecie nic, więc, mm, więc tak to trochę wygląda.
A czy potrzeby się zmniejszyły, czy nie, z biegiem czasu?
Ja myślę, że jeśli chodzi o stronę ukraińską, to znaczy generalnie one się zmieniły troszeczkę, ewaluowały. To znaczy teraz nie ma już na przykład aż takich problemów w dostawie prądu, bo początkowo wysyłaliśmy też chociażby generatory prądotwórcze, agregaty, tego typu rzeczy. Teraz takich rzeczy już są trochę mniej potrzebne. Podobnie jeśli chodzi o jakieś koce, śpiwory, zmieniła nam się też pora roku, więc automatycznie trochę inaczej to wygląda. Natomiast jeśli chodzi o potrzebę dostarczania jedzenia, to ona jest może nawet trochę większa, bo powoli kończą się zapasy, które gdzieś tam ludzie też mieli, e, takie swoje zupełnie prywatne. Z tego co wiem, to w Ukrainie jest ogromna drożyzna i tam sól kosztuje około dwadzieścia złotych, więc no wyobraźmy sobie, co z tego, że to jest w sklepie, jak no kto sobie pozwoli, tak? E, więc jeśli chodzi o żywność, to ta potrzeba się nie zmieniła, jest ogromna zarówno w Ukrainie, jak i tutaj w Polsce, no bo mm, i w Polsce bardzo dużo osób zgłasza się po żywność i prosi o taką pomoc i też my prowadzimy ośrodki, w których mieszkają uchodźcy, więc tam też im są przygotowywane posiłki. E, no i na te przygotowanie posiłków też tej żywności potrzeba.
Mhm. Powiedz mi, czy mieszkańcy Lublina, Lubelszczyzny mm, są skłonni bardzo pomagać? Mm, nie, niekoniecznie tylko jeżeli chodzi o Ukrainę.
Mhm.
Ogólnie, czy, czy Lublin i Lubelszczyzna to, to, to jest miejsce, gdzie ludzie są chętni do pomocy?
Wbrew pozorom tak. Ja uważam, że mm, to miano takiej wschodniej Polski, które troszeczkę mamy, to ono pod kątem pomagania i zaangażowania w sytuację innych ludzi właśnie pokazuje naszą ogromną siłę. To znaczy my jeszcze nie jesteśmy aż tak zabiegani, my nie jesteśmy jeszcze aż tak skoncentrowani na naszych karierach, na ścieżkach zawodowych, na zdobywaniu wykształceń, kolejnych jakichś dyplomów, Tak jakby mniej gonimy za takimi doraźnymi rzeczami i łatwiej nam jest się skoncentrować właśnie na tym, że gdzieś obok jest ktoś, kto potrzebuje pomocy i to jest super. Jeśli chodzi o szkolne koła Caritas, to naprawdę ogromne zaangażowanie widzimy u dzieciaków z mniejszych miejscowości w ogóle. W Lublinie jest o tyle wyzwanie, że Lublin ma naprawdę szeroką ofertę wolontariacką. Jest mnóstwo organizacji pozarządowych, jest mnóstwo rodzajów wolontariatów, od właśnie takiego typowo wolontariatu skoncentrowanego na pracy z człowiekiem, przez wolontariat sportowy, kulturalny. Tego jest naprawdę dużo, więc ten <laughs> czas młodych ludzi się nie mnoży, on po prostu jest ograniczony i każdy się gdzieś tam angażuje w te swoje właśnie bardziej przestrzenie. Natomiast myślę, że tak, że jest tutaj naprawdę fajne środowisko do tego, żeby ten wolontariat działał, funkcjonował i w zasadzie to dobrze, że jest tak dużo tych ofert wolontariatu, bo każdy może znaleźć coś dla siebie.
Dla siebie. E, powiedz mi jeszcze, jakie, jakie Caritas ma plany na przyszłość, na najbliższą i tą troszeczkę dalszą.
Caritas ma plany takie, żeby być, <laughs> trwać i docierać do osób, które tego potrzebują i to się chyba nigdy nie zmieni. Kolonie to jest teraz tak jakby najbardziej bieżąca sytuacja, to co się dzieje. Jeździmy z dzieciakami, opiekujemy się nimi, dajemy im okazję do wytchnienia, do zobaczenia nowych miejsc, do integracji między sobą i to jest dla nas super, super ważne. Powoli też będziemy chcieli zacząć dziękować za tą pomoc, którą dostaliśmy przy okazji chociażby sytuacji w Ukrainie, bo to tempo życia przez ostatnie miesiące było tak zawrotne, że czasami właśnie to, tego ostatniego dziękuję trochę brakowało. Ta przestrzeń na to była mocno ograniczona, bo każdy się koncentrował na tym, żeby zrobić jak najwięcej, więc też będziemy chcieli właśnie podziękować tym wszystkim, którzy, którzy nam w tym wszystkim pomogli. I, i tyle. Wszystkie nasze placówki, dzienny dom dla seniora, mieszkania wspomagane dla osób, które chcą chociażby wyjść z bezdomności, warsztat terapii zajęciowej dla niepełnosprawnych, hospicjum domowe, centrum rehabilitacji, to wszystko pracuje tak, jak pracowało I, i, i mam nadzieję, że będzie pracowało. No, taka jest nasza misja, żeby utrzymać tę działalność, którą mamy, a jeśli będzie na to przestrzeń, no to żeby właśnie móc jeszcze ją rozszerzać.
Ja mam nadzieję, że mm, zawsze będziecie trwali, że nigdy nie będziecie tracić energii. Dziękuję Ci za e, rozmowę. A to był kolejny odcinek Porozmawiajmy o Lublinie.
Dzięki.
Dzięki.